Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy Denver Nuggets w NBA 2K25 w erze Jordana. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy mieli trzeci sezon. Poprzedni odcinek był, no nie ukrywam, że głównie niezbyt dobry, bo byliśmy lepsi, niż powinniśmy być pod względem rekordu. Przez to nie mieliśmy aż takiego fajnego pika, jak liczyłem. Przynajmniej tak się spodziewałem oczywiście, bo potem właśnie przyszła ta fajna niespodzianka, gdzie to z dziewiątego miejsca chyba z dziewiątego przeskoczyliśmy aż na trzecie. Więc mogliśmy wybrać Vina Bakera, pomimo że wiadomo, że liczę na tego Penny'ego lub Webbera, to Vin Baker też jest na pewno dobrą opcją i nasz właśnie zespół tak się prezentuje. Jest tutaj Anton, jest Abdul Rauf, jest Liberty, jest Baker, jest Mutombo i tak właśnie wydaje mi się, że jesteśmy po części już na granicy bycia playoff teamem, dlatego będę patrzył, jak ten zespół sobie będzie radził i możliwe, że podczas trade deadline'u albo wcześniej zadecyduję właśnie, co zrobić jakby, czy potencjalnie wzmocnić ten zespół, czy nie. Zrobiłem też jeden taki mały błąd i właśnie widziałem w komentarzu, ale zobaczyłem sobie, czy naprawdę to zrobiłem, ale tak, zrobiłem jedną pomyłkę, bo chciałem tam zrobić jakąś wymianę, gdzie zdobyć pika Spurs chciałem, a przez przypadek wziąłem pika Suns, więc moja wpadka, ale no powiem tak, no wydaje mi się, że mam nadzieję przynajmniej, że nie okaże się, że ten pick Spurs nagle będzie jakimś, nie wiem, pierwszym, drugim czy trzecim pikiem, więc wierzę w to, że przynajmniej to nie jest jakiś taki błąd, który będzie bolesny. Nie pamiętam, to był w 96 chyba miał być pick Spurs, nie pamiętam. A my chyba wzięliśmy w 97 Suns, tam mi się wydaje. Na pewno nie za dobrze, bo Suns w ostatnich latach chyba byli dobrzy. Na przykład rok temu mieli rekord właśnie 47-35. No, Johnson ma 27, Hornacek 30. No jest tam szansa, że oni za tyle lat mogą być niezbyt dobrzy. Dennis Rodman ma już 32. Zobaczymy, może jednak ten pik właśnie nie będzie takim... A może akurat będzie tak, że będę miał takie szczęście, że jednak ten pik będzie lepszy niż ten, który mogłem mieć Spurs. Więc w tym roku, może tam ogólnie w następnym roku bardziej, 94 mamy pika Pistons, naszego i Rockets. Dlatego sam nie wiem, co zrobić z naszym pikiem, bo właśnie nie wiem, czy będziemy dobrzy, czy nie. Dlatego na razie nie będę nic ruszał pod względem pikowym. A tutaj pewnie przejdziemy na 9-osobowy line-up. I możemy to może czy ustawić? No mogę to w sumie chyba pierwszy sezon bym to ustawił, bo to byłby taki sezon, w którym jakaś tam szansa na właśnie bycie playoff teamem jest, więc może im to właśnie poustawił w miarę jakoś. 36 dla Mutombo, tak samo Abdul Rauf, 34 dla Bakera, 32 tutaj, 30, no i może troszkę więcej dla tych rezerwowych. Pierwszy mecz ze Spurs przegrywamy. Kilka meczów, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No zaczynamy. Może przejdźmy do, tak nie wiem, będę w miarę na te mecze patrzył i tak przejdziemy do początku grudnia. Wtedy może w miarę wstępną taką analizę będę mógł zrobić, jak ten zespół nasz będzie wyglądał w tym roku.
No na razie mi nie pomagają, nie ukrywam. Na razie jest tak właśnie dosłownie, tak jak nie chciałem, żeby było, czyli że jesteśmy średni. Więc nie wiem właśnie, w którą stronę się kierować jakby na ten moment. 10. miejsce w konferencji. No jest za wcześnie na temat właśnie, żeby decydować, wydaje mi się. Jak sobie radzą ci nasi tacy najważniejsi zawodnicy. Abdul Rauf gra cały czas na poziomie nawet All-Stara, bym powiedział. Vin Baker jako rookie wygląda dobrze, prawie double-double average'uje, dwa też bloki. Mutombo wygląda też cały czas w miarę solidnie. Nie wiem naprawdę, ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się po prostu, że to jest właśnie za wcześnie jeszcze, żeby ocenić. Dlatego, a zobaczyłbym, wiem, kogo bym zobaczył. Rockets i Pistons, to mnie interesuje. Rockets na siódmym miejscu, dobra, mamy ich pika. Pistons dziewiąte miejsce. No to te piki wszystkie są takie na razie niewiadome aby. Jeszcze i my, i Rockets, i Pistons, te drużyny jeszcze są takie jakby po środku, że nie wiadomo, w którą stronę pójdą. Propos Rockets, wygrywamy z nimi. Z Utah też wygrywamy. Kontuzja Austina. Wygrywamy z Sixers. Austin wraca do gry. Pokonujemy Pistons. Cały czas właśnie jest to po środku takie. Niby bliżej do tego, żeby być słabą drużyną, ale nie wiem. Przejdziemy na początek stycznia może. I ponownie zobaczymy, jak to wygląda. Mamy miejsce dające playoffs. Patrząc do tyłu, no to spokojnie jeszcze możemy spaść nawet na 12. miejsce. Tylko Wolves się nie liczą w tym roku. Przed nami Rockets. Pistons na 12 miejscu, więc bardzo mi się podoba to, co się dzieje z Pistons. Bo ten pick Pistons byłby wartościowy, byłby projected 7. Nasz pick byłby projected 9, a Rockets 12. Nie wiem w sumie właśnie. Cały czas. 15-18 to cały czas jest takie jakby. Chyba muszę przejść do trade deadline'u i wtedy zadecydować. Ostatecznie, tak mi się wydaje. Jestem ciekawy, czy Vin Baker walczy. Jest na trzecim miejscu. Penny Hardaway tutaj kompletnie go nie ma. Nie wiem, co z Penny Hardawayem się dzieje. Czy potencjalnie Penny Hardaway jest kontuzjowany? Może? Bo właśnie go tutaj nie ma. Ciekawe. Webber gra dobrze. No, chciałem najbardziej właśnie. Najbardziej chciałem Penny'ego Hardawaya przez to, że Webbera miałem niedawno w Kings, ale Webber jest najlepszym zawodnikiem tego draft classu i myślę, że dość szybko to pokazuje.
Tutaj, czy jakiś nasi zawodnicy się pojawią? A tutaj od nas nikogo nie ma. To kontynuujmy na razie właśnie, bo cały czas na razie jest zbyt wcześnie na tą decyzję. Pokonujemy Bulls, pokonujemy Hornets. No nie wiem, wydaje mi się, że właśnie czy będziemy na tyle słabi, żeby mieć fajny pick? Albo nie wiem, no nie wiem, wydaje mi się, że bliżej jestem do tego, żeby po prostu próbować pewnie jednak ten zespół jakoś wzmocnić. Na przykład oddać nasz pick w tym roku i za rok, który mamy. Trade deadline się zbliża. Bo podczas trade deadline'u mamy rekord 21-24, gdzie to do ósmego miejsca tracimy nie tak dużo, a do tyłu idąc, no to no nie wiem, niezbyt. Rockets na szóstym, Pistons na 12. No myślę, że właśnie na pewno pick Rockets powinien, myślę, że być oddany. Na przykład właśnie dlatego bym myślał nad tym, żeby zrobić potencjalnie taką wymianę, że na przykład a kontrakty, tak, zerknijmy na kontrakty jeszcze. Not eligible, ten tu, dobra, czyli no Liberty też musi być wymienione, dlatego myślę, że decyzja jest do podjęcia taka, że Liberty plus dwa te first roundowe picki, Nuggets i Rockets i próbujemy zdobyć jakiegoś dobrego small forwarda, myślę. To jest, myślę, że najlepsza rzecz. No nie ma tutaj takich opcji fajnych, ale za to ja spróbuję samemu jakiegoś fajnego small forwarda znaleźć do podpisania. Jakiś na pewno powyżej 80 overalla by się przydało. Smith troszkę starszy, Wilkins na pewno starszy, Glenn Rice już byłby fajną opcją. Johnson myślę, że będzie zbyt dobry. Edwards, nie wiem, Lionel Simmons też nawet ciekawa opcja. Worthy troszkę zbyt już wiekowy. Scott też ciekawa opcja. Person myślę, że już nie. Sean Elliott też byłby ciekawy. Już 28 to już nie, nie wiem, jakieś 26 maksymalnie chciałbym jednak, myślę. Dlatego najpierw poszedłbym po Rice na przykład. Jeśli chodzi o finansowo, Nuggets would acquire 800 tysięcy, more than allowed. No dobra, to jestem w stanie oddać wam, nie wiem w sumie kogo, Granta na przykład. Aha, oni są Championship Team, to dlatego to nie zrobimy. A pick Pistons, no wiadomo, że jest wartościowy bardzo. No ciężko będzie właśnie, bo Championship Team. Jeszcze mogę wam dać Unprotected naszego i tyle, więcej nie dam wam. No tyle już nie będę dawał, bo po prostu czuję, że właśnie z nimi byłoby bardzo ciężko się dogadać, dlatego myślę, że nie ma sensu. Dlatego kolejni zawodnicy oprócz Granta to kto potencjalnie był tam? Johnson byłby pewnie za dobry. 2 miliony byśmy musieli jakoś oddać, to musiał być. Nawet Exum nie wystarczy. A nie, a czy wystarczyłby? No w sumie oni muszą też. A, Untouchable. No to też nie ma co się tutaj z nimi zadawać, bo zanim ja bym z nimi się zgodził, to bym musiał prawie cały zespół oddać.
Leonard nie byłby złą opcją właśnie. A to aż 2 miliony, no to jest praktycznie nie do zrobienia, nie oddając jakichś ważnych postaci. Bo to jest dalej, a to jest 70 tysięcy, no to nie no. Myślę, że nie, jednak nie. Też możemy potencjalnie poszukać potem shooting guardów, których możemy zmienić na small forwardów. Taka też opcja jest. Scott. No nie wiem, jakoś on mnie aż tak nie przekonuje, będąc szczerym. Dlatego ten Elliot też, jakoś jego liczby mnie nie przekonują. Dlatego myślę, że właśnie poszukamy shooting guardów, którzy mogą być small forwardami. Mitchell Richmond jest troszkę wiekowy, ale w sumie spróbować można by było. No myślę, że to jest najlepsza opcja z tych postaci. A jest to w sumie Billy Owens. Spróbować możemy, ponownie spróbujmy. Jeszcze tego właśnie zawodnika. Championship Team, no dobra. To znaczy, że wracamy do kogo? Do Richmonda. Oni, nie wiem, byle kogo nie dadzą nam. Ten na przykład zawodnik może być. Dobra, nie mówią, że jest untouchable, nie mówią, że są championship teamem. To są dobre wieści dla nas. Mogę wam jeszcze oddać naszego picka właśnie. Jeszcze jeden first rounder, czy bym chciał oddać? Mogę spróbować. Jeszcze nasz w 96. Nie udało się. 4 first roundery nie wystarczyły niestety. No to niezbyt fajnie, bo teraz już sam nie wiem. Ciężko, ciężko, bo jednak jak już daję te piki, no to wolałbym kogoś dobrego zdobyć w zamian jakby za... No nie wiem, no nie wiem, naprawdę ciężko. Te piki właśnie, tak jak mówiłem, ja nie mogę, jakby nie spakuję tych wszystkich pików i nie pójdę w górę, bo tak w tym roku nie będę, znaczy w tej serii nie będę tego robił, więc niepotrzebne mi są jakby te piki, które właśnie jakby nasi Rockets, no chyba że potencjalnie podczas draftu bym dopiero oddał, ale właśnie chciałbym użyć do wymiany jakiejś. Sam nie wiem naprawdę, bo właśnie jak ta najfajniejsza opcja się nie udała niestety, no i to jest problem. Popatrzę jeszcze raz na tę opcję.
No dobra, na przykład Reggie Lewis też możemy spróbować. To tutaj jest dużo bardzo, musimy im dać, jeśli chodzi o finanse. No to będzie zbyt ciężkie, żeby to zrobić, więc tego nie będziemy robili, dlatego Reggie Lewis też nie będzie takim zawodnikiem, więc idziemy dalej. Charles, no myślę, że nie. Ron Harper, on też nie. Steve Smith, dobra, spróbować możemy. Jest tutaj właśnie kilka osób, które w sumie już lepsze jakby coś niż nic, można powiedzieć, jakby lepiej, na przykład taki Smith niż nic. A oni są championship contenderem, to nie chcę mi się już z nimi rozmawiać, bo wiem, że właśnie to będzie ciężkie. To idziemy dalej. Dell Curry na przykład. Tak już mówiłem przedtem, no dosłownie jakby chcę kogokolwiek, dlatego możemy też porozmawiać. Exum może być. Co mi powiedzą? Untouchable, Championship Team. A po prostu nie, no dobra, ale możemy porozmawiać na pewno. Nie, ale dobra, jeszcze bym spróbował inaczej to robić. Żeby to były jednak top 5 protected picki na przykład. Dobra, udało się, więc to jest wymiana ok. To jest wymiana ok na pewno. Mogło być dużo gorzej. A zobacz, może Rauf będzie, a nie, Rauf jest mały. To Curry będzie small forward naszym. Tak jest. No i ten zespół myślę, że powinien być playoff teamem. Jeszcze może też nasz point guard. Spróbowalibyśmy go wymienić. Czy udało się zdobyć jakieś 80 overall point guarda? Z jednej strony nie chciałbym już dać za dużo picków, ale z drugiej strony zobaczymy. No nie, to chyba takiego nikogo. A tak mówię, no tych picków, znaczy no tych picków już nie wiem, czy bym chciał dać. Na pewno sobie Pistons picka chcę zachować. Oddaliśmy też jakby nasz pick, który był w tym roku, jest top 5 protected, więc załóżmy, że ale nie, przynajmniej będziemy dobrzy. Rockets nie mogę, bo to jest jakby pick nie nasz oryginalny, tylko właśnie już kogoś pick, czyli właśnie Rockets, więc ja nie mogę sobie dać protected. No nic, myślę, że nie będziemy już więcej właśnie zmieniać. Wydaje mi się, że tak to zostanie. Tylko teraz to ustawimy pewnie sobie jeszcze. Jeden zawodnik właśnie poniżej 80 overall, Greg Anthony. Ja bym jeszcze miał właśnie jednego pika do oddania, to może odda. Tak to no nie chcę jeszcze na przykład na następny sezon oddawać teraz pika.
Mutombo 36, Baker 34, Dell 34, 36 Rauf, albo 36 też może mieć Curry. Na przykład jeszcze 2 minuty więcej niech ma Rula na przykład. I tak może wyglądać nasz line-up na resztę tego sezonu, więc chyba właśnie wszystko jest gotowe. Pick został tam jeden i kontrakty. Tutaj Brown i Lynch nie są tacy kluczowi dla nas, więc w sumie jeśli by odeszli, to nie byłoby nic złego. Tutaj mamy team option, więc idziemy dalej. Tak jest, idziemy dalej. Teraz właśnie już pierwszy raz w tej karierze chcę wygrywać. Dosłownie właśnie pierwszy raz. Austin, kontuzja Achillesa, już nie zagra w tym sezonie, więc możemy zmienić line, bo on już nie wróci, więc szkoda tylko tego Mutombo, że coś mu nie pasuje. Na pewno jest niefajne. Ten Lichty wszedł do rotacji, no może być w sumie. Może jednak właśnie to jest taka rzecz, którą żałuję, że nie zrobiłem. Może powinienem właśnie w sumie jeszcze rotację aby zmienić tak, żeby... Znaczy, może nie rotację zmienić, tylko po prostu więcej takich zawodników na ławkę ściągnąć dobrych. To taki jest mój błąd, myślę. A dobra, przynajmniej Greg Anthony może zostać z tymi 30 minutami. Rising Star, tutaj mamy Bakera pewnie, tak jest, Vin Baker. Penny Hardaway, co właśnie z Pennym Hardawayem? Czy te liczby po prostu mu nie pozwalają na to, żeby walczył? Czy teraz się może to zmieniło już? A teraz się pojawił, dobra, właśnie przedtem by nie było go. Vin Baker, no jakby skończył na drugim miejscu, byłoby ok. Bo Webber, no to wiem, że nie damy rady go pokonać. W meczu gwiazd chyba nie ma nikogo od nas. West, zobaczmy. A jest jednak Abdul Rauf. Pierwszy raz jest All-Starem, to fajnie. Bo rok temu właśnie był świetny, ale nie był All-Starem, jeśli dobrze pamiętam. W tym roku jest to na pewno fajnie. A Mutombo już nie ma, Dikembe. No i kontynuujemy. Teraz Cavaliers przed nami. Przegrywamy. Suns też przegrywamy. Bullets. Przegrywamy z drużyną, która miała rekord 9-40 przed naszym meczem i kolejna słaba drużyna nas pokonuje. Czyli tak to jest. Jak chcę przegrywać, to będziemy wygrywać. Jak chcę wygrywać, to będziemy przegrywać. Aha, no fajnie. Jedyny plus jest taki, że nasz pick jest top 5 protected, więc jeśli potencjalnie ten pick by tam spadł, no to byśmy go odzyskali. Abdul Rauf chce przedłużyć kontrakt, to super. Może właśnie chciał zobaczyć, jaki ruch zrobimy, czy będziemy chcieli walczyć o mistrzostwa. No, chcę na pewno walczyć o playoffs, ale na ten moment ciężko. Pokonaliśmy Rockets. Rockets są dalej dobrze, więc ich pick nie będzie wartościowy.
Rockets pokonani. Jaką mamy stratę? I chyba właśnie Rockets na ósmym miejscu są. Ale no nie, Kings. Ta strata nie jest duża, czyli playoffs jeszcze mamy szansę być na pewno, bo Kings są tuż przed nami. Ale właśnie przegrywamy niestety. Mavericks powinniśmy pokonać, dobrze. Sonics pewnie już nie. Celtics powinniśmy pokonać. Nie. Suns to nie wygramy pewnie, tak jest. Weatherspoon kontuzja. Kings wygrywamy, no ale no, oni nam uciekli, więc niestety playoffs nie będzie w tym roku. Jeszcze tylko jedno, jeszcze wszyscy niech doznają kontuzję. Nagle też teraz kontuzję, gdzie właśnie to jest to, o czym mówiłem. Jak mieliśmy te sezony, w których chciałem mieć jak najwyższy pick, gdzie nie życzę nikomu kontuzji, ale jeśli by się wydarzyły kontuzje, to nie byłoby takie bolesne dla nas. Tak teraz kontuzje się dzieją. Nawet ktoś nawet Achillesa zerwał nagle, jak zaczynamy walczyć o bycie w playoffs, więc ta gra nie przestaje mnie zadziwiać jakby. No nic. Zakończymy ostatecznie ten sezon z rekordem 35-47. Clyde Drexler MVP ligi, Webber Rookie of the Year, Johnson Sixth Man of the Year, Hakeem Defensive Player of the Year, Most Improved Ellis, Coach of the Year Adelman, All NBA Teamy, All Defensive Teamy, All Rookie First mam tutaj Bakera. I tak to wygląda. Aha, jeszcze Detroit skoczyli na ósme miejsce. Jakim cudem oni do tego doprowadzili, że są na tym ósmym miejscu? Nie mam pojęcia. Czyli nasz pick ostatecznie był najlepszym pickiem, tego, którego powinienem sobie najbardziej zachować. No niestety to jest sezon, w którym po prostu nic nie trafiłem. Dosłownie nic. Zrobiłem decyzję, czy być słabym zespołem, czy nie. Była to zła decyzja. Którego picka oddać? Którego picka zostawić? Zła decyzja, no. Tak to wyszło niestety. Draft Lottery. Pick Hornets. No to on nie będzie zbyt pewnie wartościowy. On spada na 12 miejsce, więc ten pick właśnie. A nie, to jest nasz jest 12. Hornets. Nie mam Hornets tego picka. Czy coś nie widzę dobrze? To jest ten z Houston, ale ten pick skoczy do top 3. Ten pick skoczy do top 3. Drugi raz z rzędu pick nam idzie jak wysoko. I jak dobrze, że dałem ten protection. Dobra, ponownie odcinek uratowany przez Draft Lottery. No dobra, to fajnie na pewno. No to kogo możemy tutaj zdobyć?
No powiem tak. Kidd lub Hill, był, choć Hill, mam wrażenie, że Hill za każdym razem, jak robię karierę, to on szybko jakby potencjał, jakby szybko dobija do sufitu, jakby szybko wbija jakiś overall i potem zostaje, jakby nie idzie mu w górę ten overall, dlatego, ale są tutaj dobrzy zawodnicy. Na pewno mamy gwarancję wybrania dobrego zawodnika, bym powiedział. No to dobrze, dobrze z tym. Staff signing, w końcu też możemy podpisać jakiegoś takiego lepszego head coacha. Na przykład, nie wiem, Lenny Wilkens może. Zaoferujemy kilku trenerom pieniądze. Najpierw na przykład, nie wiem, Wilkens, Lenny. Dam wszystkie swoje pieniądze dla kilku trenerów, więc tu jest oferta. Do tego Jerry Sloan dostanie ofertę. Do tego Brad Nelson dostanie ofertę też. Kilku tych dobrych trenerów damy im takie pieniądze i zobaczymy, który z nich, czy ktokolwiek z nich będzie chciał zaakceptować. Czuję, że z tym Lennym Wilkensem zakończymy. Jeszcze Rick Adelman też. On dopiero co był Coach of the Year, jest bez jakby możliwe, że nie będzie miał zespołu, dlatego z miłą chęcią też taki trener mógłby być. Mógłbym go zgarnąć. Możemy każdego, aha. Kto jest z nich najlepszy? No chyba Jerry Sloan, więc Jerry Sloan zostaje naszym nowym trenerem. Jerry Sloan przychodzi do nas z Utah Jazz, jeśli się nie mylę. Bo tam wydaje mi się, że on był legendarnym trenerem, gdzie trenował prawie 20 lat chyba nawet. W rzeczywistości tam chyba tak było. NBA Draft. Zobaczmy, jak to będzie wyglądał. Pierwszy idzie Kidd wybrany, drugi jest Hill. Więc my mamy do wybrania Glenna Robinsona lub Donyella Marshalla. Chyba pójdziemy po Glenna Robinsona. No, Glenn Robinson będzie tym naszym wyborem. A więc Glenn Robinson wybrany. To jest na przykład potencjał, że on może właśnie, na przykład, nie wiem, jak Dell Curry będzie troszkę starszy, a mam jeszcze pika 12. To tego pika sobie chyba wymienię, bo czy jest tutaj ktoś, kogo powinien wybrać? No są C jakby, ale czy którykolwiek z tych zawodników wierzy, że może być naprawdę bardzo dobrym pikiem? Pewnie nie, a czuję, że mogę dostać fajną jakby wymianę, czuję, że mogę zrobić. Może jakieś dwa unprotected piki bym zdobył. To są top 3 protected od Bulls. Ta wymiana z Hornets nawet jest spoko.
Czy powinienem wziąć znowu od Suns, to jest chyba głupotą. Ale od Blazers myślę, że albo od Warriors. Blazers mają Drexlera, oni dopiero co byli najlepszą drużyną. A weźmy od tych Warriors, czemu nie? Warriors niech sobie wybiorą. Wesley Cook może być wybrany przez nich. Najlepszego zawodnika mają albo Bucks, albo Bullets, ale tak jak mówiłem, Hill myślę, że on, no nie, zobaczę w tej karierze, ale często jak właśnie robiłem różne kariery, on, nie wiem, do 23, 4, 5 lat maksymalnie się rozwijał i wtedy już zaczął regresować. Więc myślę, że właśnie Robinson lub Kidd to są najlepsze wybory. Taki point guard by nam się bardzo przydał, nie ukrywam. Taki Kidd by najlepiej nam pasował pod nasze potrzeby na ten moment. A też możemy zaoferować, ale zobaczymy, jak z tym wyjdzie. A właśnie możemy zacząć budować lepiej teamy. Tam mamy, potrzebny jest nam na pewno dobry rezerwowy point guard. Rezerwowy shooting guard też by się jakiś przydał. Small forward, tutaj dobrą mamy sytuację na pewno. Power forward mógłby się przydać. Sam Vincent nie podpisze z nami, no dobra. To chyba ten point guard, więc no to jakiegoś innego musimy próbować. Jeszcze jakiś center by się może przydał. Jeden. Dobra, więc chyba wszystko zrobiłem. Trzech point guardów, trzech shooting guardów, trzech small forwardów, czterech, pięciu? Pięciu aż power forwardów, no to będzie trzeba dwóch wyrzucić z tego zespołu. A to tym się zajmiemy oczywiście od razu. I jeden i drugi może polecieć, nie są nam potrzebni zbytnio. A no offers, za tego second rounder od Kings na przykład może być, a ten drugi będzie po prostu zwolniony. Tak jest. No i teraz możemy już iść dalej, bo nie będziemy tutaj więcej robili. No już następny sezon, zależy, tylko muszę, oby Mutombo nie poszedł w dół overallem. Tego się jedynie obawiam, żeby on nie poszedł czasem w dół overallem. Nie poszedł, dobra. Abdul Rauf jest cały czas, Baker 83. Dobry point guard. Dobry point guard i będzie fajnie. Tak wstępnie bym zobaczył. Na przykład właśnie Greg Anthony i first rounder Nuggets, czyli nasz first rounder na przykład w 96, bo wtedy myślę, że będziemy dobrzy. Co by to potencjałem dało? Czy mielibyśmy tutaj jakiegoś na jakiegoś 80 plus overall point guarda potencjalnie? Właśnie bym zobaczył. D. Brown na przykład, no to już byłby upgrade.
Czyli jest na pewno taka opcja. Możliwe, że jeszcze znajdziemy kogoś lepszego, ale jest na pewno taka opcja. Dobra. Oczywiście i tak tym się zajmiemy w następnym odcinku, więc wierzę, że no już następny sezon to w końcu muszą być playoffs. Tak mi się wydaje. Też będziemy obserwowali sytuację z Robinsonem. W tym roku będzie naszym six-manem, ale jeśli będzie się fajnie rozwijał, to może na przykład, nie wiem, Del Curry będzie wymieniony na przykład za niedługo. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz będę kończył. Dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.